Hej wszyscy, to ja Marcel i w dzisiejszym odcinku wyczyścimy wszystkie moje świece. Zobaczymy, czy w ogóle mają w sobie trochę życia, <laughs> jak to można powiedzieć. No i no to zabieramy się, nie? Więc tutaj mam wszystkie swoje świece. W tym pudełku mam jeszcze no sporo, mogę powiedzieć. No i dzisiaj będziemy je czyścić szczotką drucianą i szmatką. Zobaczymy, czy w ogóle mają w sobie iskrę i czy w ogóle jest opłacalne je zostawić, czy lepiej już je wyrzucić. Ale zanim przeczyścimy wszystkie te świece, muszę najpierw wykręcić tą, która tutaj jest. Jest to świeca Iskra, pożyczyłem ją od Motomaćka. No, smoła. Dobra, z racji tego, że mam sporo tych świec, nie będę opisywał <laughs> każdej z nich, po prostu wyczyszczę i wam pokażę rezultat. Więc pierwsza, super stara iskra, zardzewiała. Pamiętam, że miała iskrę, ale teraz już nie działa. Dobra, pierwsza świeca już wyczyszczona, przynajmniej próbowałem. Wkręcamy. Patrzymy. O! Jest iskra, ale bardzo słaba. Wow, ja w ogóle jestem zaskoczony, że w ogóle coś tu miało, jakąś iskrę. Dobra, no i próbujemy odpalić motor na tej świecy. O dziwo, działa. Więc teraz zrobię takie krótkie kółeczko wokół garaży. Zobaczymy, czy w ogóle będzie przerywać, czy dam radę na niej jechać.
<laughs> Dobra, tego się nie spodziewałem. Stara, zardzewiała świeca, a chodzi lepiej niż ta, którą miałem. Wow, dobra, <laughs> zobaczmy, jak będzie z innymi. Wiemy, że ta świeca działa super. Teraz zobaczmy, czy jak wyczyścimy te pozostałe, czy też będą ładnie chodzić. Dobra, zobaczymy, czy jest iskra. O! Jest iskra. Okej. Siedzi w głowicy. No to co, odpalamy. U, coś się stało. Chwilę pochodził i zgasł. To nie jest dobry znak. No więc odpaliłem, więc się teraz próbowałem na PH odpalić i nie dało rady. Teraz patrzyłem, iskry już nie ma. Świeca martwa. Trzecia świeca.
Jest iskra.
Jest piękna iskra.
No jest.
Aha. Trzecia świeca działa! Dobra, ładnie chodzi, ale powoli zaczyna przerywać. Jadę się przejechać. Dobra, trzecia świeca przerywa, ale jeszcze będę mógł ją używać jako taką zapasową. Świecę nawet nie chciałem wkładać, już wiem, że jest martwa. Świeca, patrzymy na iskrę. Piękna iskra. Dobra, piąta świeca. NGK, szósta świeca, wstyd, bo ma przebicie. Siódma świeca.
Chodzi cudownie! Dobra, ta świeca pójdzie do Macieja, bo teraz ma problemy z iskrą.
No.
Sobie montuj. Jest iskra? Maciej, ale ty masz zamknięte tutaj.
Nie ma.
Na lampie. Teraz jest iskra?
Jest.
No.
Zobacz. Czemu mi to przerywa?
O kurde. Niestety świeca Awina martwa. Dobra. Iskrę ma. Próbujemy. Jakby co, to już jest inna świeca, to nie jest ta Awina. To jest iskra F95. Nie powinna być do tego motoru, powinna być pewnie F80. Ale co tam, może będzie działać. No, to jest ósma? Tak, ósma już świeca. Dobra, próbujemy. Ostatnia świeca na dziś i mam dość już. Uwaga. No. Ale szybko idą te świece. Podsumowując, tylko trzy działają. Te wszystkie albo przerywają, albo mają przebicie, albo nie mają iskry, ale te są już w ogóle do kaput. Te dwie, jeśli dobrze mówię, przerywają. Ta zardzewiała chodzi po prostu jak nówka sztuka. Nikt by się tego nie spodziewał. No to dziękuję Wam bardzo za uwagę. Subskrybujcie mój kanał, bo obiecuję, będzie się działo. Będzie się działo i będę publikował teraz na kanale YouTube filmy. Więc no, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!